Wypada z zacisków.
<laughs> No cóż, to musisz podkręcić trochę.
Powinieneś mieć jakieś specjalne klucze do tych plastikowych śrub. <laughs>
No, to znaczy wiesz co, wolałbym klucza nie używać, bo jeszcze bym coś ukręcił. Ręką jak się dobrze przy... Mówię, one ra raz, raz się odkręcą i za drugim razem jak przykręcisz, to już jest okej. Już się trzymają mocno.
O, widzę kogoś. Widzę kogoś. A, znowu to miejsce, gdzie się wypada na obniżenie terenu. Wow!
<laughs> Skończyły ci się replaye.
No, aha, nie mam. Co, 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 co teraz?
Escape i... i escape, i jeszcze raz i dalej. Teraz musisz normalnie wyjechać.
No ale i tak raczej nie dojadę pierwszy.
No tego to już na pewno nie zrobisz.
To jest to miejsce z obniżeniem?
Ta.